Witam Was serdecznie. Spadamy. Dopiero co przyjechaliśmy. Nie było tego widać z PGR-u. No leje jak skurczysyn na Świdnicy. Tak mówię, ty, <laughs> Romek mówi, coraz grubsze krople. Mówi, spieprzamy póki czas. Zobaczcie tam, a już czorno. To za chwilę dojdzie do nas, także tutaj nie ma co. A, tu mi wypierniczyło mi kwazara. Daj pan spokój. Leży Ksawciu, do tego właśnie chciałem przyjechać. No już wcześniej spadł litr. No to rozładowaliśmy przyczepy. No i mówię, dobra. No a tu co? O, no tyle na uwrociu tutaj targa. Jest leżący. Już fajny taki, czarny się zrobił. Był do wzięcia. Chyba. No nie wiem, no niby są wszystkie do wzięcia, niby nie są. A taki bardziej dojrzały, ale jeszcze też ten zielonino. Ło! Także nie ma co. Spadamy.